Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zabieram Was na spacer po ogrodzie botanicznym w Krakowie. Tutaj jestem zaraz przed wejściem i zobaczcie, co spostrzegłam na zdjęciu starym szorstkowca Fortunego. To zdjęcie zostało zrobione w latach dwudziestych dwudziestego wieku na terenie ogrodu. E, I ten szorstkowiec jest naprawdę wielki, cały rządek nawet tych palm tu rośnie. Zaraz zobaczymy też, jakie rośliny rosną tutaj w samym ogrodzie i pokażę Wam też nowo otwartą szklarnię numer pięć. Niedawno została otwarta szklarnia numer pięć. Wcześniej była tu inna szklarnia, która została rozebrana w dwa tysiące osiemnastym roku i teraz niedawno właśnie otworzono już tutaj tą nową, nową konstrukcję. W najwyższym punkcie ma dwadzieścia jeden metrów, jak dobrze pamiętam. I w środku, jak tu możecie, e, widzieć już przez te szyby, rośnie podobno najstarszy daktylowiec, e, kanaryjski w Polsce, a nawet i w Europie. E, ta szklarnia ma tu też, e, taką część nazwaną zimowiskiem, jeśli dobrze pamiętam. Wydaje mi się, że to ta niższa część, e, i chodzi o to, że tutaj po prostu są, e, przechowywane rośliny, które rosną w donicach, a na zimę muszą być schowane. Może przejdziemy na chwilkę bliżej, żeby lepiej to zobaczyć. E, I jak też dobrze widziałam, to cała, e, cała ta praca tutaj, pokażę Wam też to oczywiście z drugiej strony od środka, e, cała ta praca kosztowała dziewięć milionów złotych. Ogród Botaniczny Uniwersytetu Krakowskiego to najstarszy ogród botaniczny w Polsce, powstał w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku i wcześniej tu na tym miejscu była posiadłość Czartoryskich, był to taki parterowy pałac z ogrodem urządzonym w geometrycznym stylu. Miało to około dwa przecinek cztery hektara. Teraz ogród zajmuje niecałe dziesięć hektarów. Mają tu bardzo fajne rośliny, bardzo ten ogród lubię. Te rośliny są zadbane, w większości podpisane. Dużo też egzotyków. Zobaczcie, tutaj widzicie, e, lantanę po prawej, fuksję. Widziałam tutaj też kuflika. O, tam z tyłu taka czerwona szczotka wyglądająca z pomiędzy tych szpiczastych listków. To jest kuflik cytrynowy, len nowozelandzki, bardzo fajnie wybarwiony. Dużo roślin tutaj po mojej prawej stronie rośnie w doniczkach.
Tutaj też len, a nawet dwa lny nowozelandzkie, fajnie wybarwione. W tym ogrodzie botanicznym są szklarnie, jest ich kilka. Tą, którą widzicie teraz po lewej stronie, otworzono niedawno. Jest otwarta, inne szklarnie są zamknięte właśnie ze względu na, na tą pandemię koronawirusa. Pokażę Wam je może przy okazji innej, kiedy to już będzie otwarte. A tymczasem przejdziemy do palm w donicach, które też bardzo fajnie pokazują, jakie różne mogą być. Miejsce z palmami, które chciałam Wam pokazać, jest za kasą. I zobaczcie, rośnie tu przepiękny, e, przepiękny okaz karłatki, czyli Chamaerops humilis. E, I w ten sposób ta karłatka rośnie w naturze, to znaczy w takim e, skupieniu, w takim w zasadzie lasku, jeden przy drugim, e, przy pniaczkach. Czasem pytacie, czy można to rozdzielać, jeżeli coś takiego Wam się zdarzy e, kupić czy dostać w doniczce. E, Można to robić, natomiast jest to ryzykowne i to zwykle są takie szanse pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że, że Wam to przetrzyma. Bo jak widzicie, one są tu mocno, mocno zrośnięte. To już są oczywiście dorosłe, duże, stare okazy. Przy tych młodszych może będzie łatwiej z rozdzieleniem, ale generalnie myślę, że to jest urok tej palmy i fajnie też wygląda taka nierozdzielona. Chciałam Wam też pokazać, jak różni się daktylowiec kanaryjski od palmy daktylowej, czyli od daktylowca właściwego, bo tutaj to rewelacyjnie widać. Chociażby jak spojrzycie na kolor liści, ten jest taki bardziej zielony, soczysty, a ten jest taki bardziej szary, niebieskawy, srebrzysty. Dużo rzadziej są rozłożone te gałązki. To też jest dlatego, że ta palma rośnie w dużo bardziej nasłonecznionym miejscu niż daktylowiec kanaryjski zwykle. Stąd takie różnice. O, z daleka też to fajnie widać, zobaczcie. Jeśli się przyjrzeć, naprawdę te palmy się różnią. Pokażę Wam jeszcze to z bliska. Tak też wygląda zdrowy daktylowiec kanaryjski, jak ten tutaj. Zobaczcie, on ma te liście krępe, yy, grubą kłodzinkę, one nie są tak mocno powyciągane. Często to widać właśnie na zdjęciach, które przysyłacie na grupie, że te liście są mocno, mocno powyciągane w górę, a to znaczy po prostu, że palmie brak światła no, w pomieszczeniach. Zaraz przy wejściu znajduje się też Muzeum Ogrodu Botanicznego.
Tutaj mamy szklarnię numer pięć, do której za chwilę też będę, będę wchodzić, żeby zobaczyć, jak wygląda odnowiona. To jest szklarnia Wiktoria. Ta szklarnia numer pięć to jest część tej, tego kompleksu szklarni Wiktoria. Ona nazywa się tak dlatego, że w środku rośnie e, roślina wodna, która nazywa się właśnie Wiktoria. A tutaj zobaczcie, ta duża kępa e, nad hortensjami, tam z tyłu, to jest kępa pseudosasy japońskiej, bambusa, który bardzo fajnie tu rośnie. Też Wam go za chwilkę pokażę z bliska. To jest pseudosasa japońska. Bardzo fajny bambus, bardzo orientalnie wyglądający, bo zobaczcie, jakie on ma duże liście. Bardzo szpiczaste. I ma taką dekoracyjną cechę w postaci wyraźnych osłonek łodygowych. One są e, takie kremowe i fajnie kontrastują z ciemnozielonymi pędami. Ten bambus ma tutaj, myślę, że z trzy metry, tak mi się wydaje. Zaraz Wam pokażę jeszcze jedną ciekawą roślinę, którą widzicie tam w górze. Są tam takie, nie wiem jak to nazwać, dzwoneczki, lampioniki. Dopiero dzisiaj ją dostrzegłam, a w tym ogrodzie już byłam wiele razy. Eee, I to jest mydleniec wiechowaty. Może uda mi się z bliska pokazać Wam te wiechy. Bardzo ciekawie to wygląda. Widać, że ta roślina rośnie tutaj w ogrodzie, w gruncie, tu też zimuje, także będę musiała o niej więcej poczytać. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się też ten bambus podoba. Dajcie mi znać w komentarzu. Przed szklarnią numer pięć jest jeszcze taki mały kącik, powiedzmy biblijny. Rośnie tu winorośl, figi owocujące. Zaraz spojrzę, czy one rosną w gruncie. Ta akurat tutaj w doniczce są oliwki, granaty, jest daktylowiec. O, zaraz tu spojrzymy. Tak, ta figa rośnie w gruncie. Są takie y, gatunki Ficus carica, które mogą rosnąć w gruncie i jak widzicie też y, owocować. Jest ich więcej z tego co wiem. Ja na tym temacie tak dobrze się jeszcze nie znam, ale jeśli macie ochotę więcej się na ten temat dowiedzieć, to jest, zdaje się, osobna grupa na Facebooku Ficus Carica, a możecie też do mojej grupy dołączyć i osoby, które na tym się lepiej znają, chętnie Wam doradzą. Jest jeszcze poletko bananowo-cytrynowe. Te banany są w tym roku bardzo małe. Ja pamiętam, że w zeszłym one już w zasadzie kwitły, były przynajmniej dwa razy większe. Możecie też ten filmik z kwitnącym bananem zobaczyć na YouTubie.
Zresztą tam wtedy operowały pszczoły bardzo mocno w kwiecie tego banana. Tutaj można jeszcze zobaczyć kwiat lotosu. Są rośliny wodne. Ta szklarnia, która jest właśnie zamknięta, też jest bardzo fajna w środku. Także jeszcze na pewno tu się wybiorę, żeby nakręcić dla Was filmik i jeszcze bardziej Was zachęcić do odwiedzin. A tu zdaje się, że widziałam o Ensete glaucum. Popatrzcie, też fajny banan i trochę się różni od tego banana obok. Obok rośnie sobie e, Musa basio, najbardziej mrozoodporny banan, też który można w Polsce w ogrodzie uprawiać. A ten ma bardziej taki chłodny odcień zieleni, bym powiedziała. O, przyjrzyjcie się dobrze, tam są małe bananki. Ale to w zasadzie tyle, ile można tu w Polsce z bananów osiągnąć. Zresztą te banany często mają po prostu w środku bardzo dużo nasion i nie są, nie są z tego względu dobre do jedzenia. O, tu z tyłu już jakaś żółta cytrynka się uśmiecha. A to na pewno znacie. Liść laurowy. Czas na wisienkę na torcie. Wchodzimy do szklarni. No, powiem Wam, że robi wrażenie. Jest pięknie zrobiona, odnowiona. Olbrzymie palmy, można tu zobaczyć. Ta pierwsza, którą tu widzicie z pierzastymi liśćmi, to jest Butia capitata. Druga to daktylowiec kanaryjski. I z tyłu też ten podobno najstarszy w Polsce, również daktylowiec kanaryjski. Ja tak się zastanawiam, bo to samo słyszałam, kiedy byłam w palmiarni w Gliwicach, że tam mają <laughs> najstarszy okaz. Ale to chyba między ogrodami botanicznymi do wyjaśnienia. Spójrzcie, jaki on ma korzeń i takie jakby przybyszowe korzenie tutaj. Jest tu sporo miejsca. Tak myślę, że właśnie na rośliny, które teraz są na zewnątrz, w doniczkach, ale muszą zimować w pomieszczeniu, bo inaczej by nie wytrzymały. Szklarnia jest bardzo popularna, bo czekałam chyba z piętnaście minut, żeby troszkę tu się przerzedziło i żeby mnie głównie było słychać.
Ale to tylko cieszy, że, e, że chętnie spędzamy czas w takich miejscach jak, jak to. Także ja się już z Wami żegnam. Następnym razem też e, myślę, że Wam coś fajnego z ogrodu botanicznego pokażę, może bardziej z tej części e, na zewnątrz ogrodowej. No i jak najbardziej zachęcam, żeby się tutaj wybrać, a, bo warto. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!